Cześć, z tej strony Miłosz, witam Was na kanale Perfumolog. Dzisiaj film z polecajkami, tym razem zimowymi, dlatego też jeżeli szukacie perfum dla siebie na okres typowo zimowy albo chcielibyście komuś sprezentować perfumy na nadchodzące miesiące, to mam nadzieję, że każdy znajdzie w tym odcinku coś dla siebie. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać 10 zapachów, które będą mi towarzyszyć tegorocznej zimy. Będą to zarówno perfumy niszowe, ale także kompozycje troszkę tańsze. Dlatego też mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek dla kogoś, kto szuka perfum zimowych, okaże się atrakcyjny. Jeszcze tytułem wstępu chciałbym tylko nadmienić, że jeżeli przygotowuję dla Was swój subiektywny ranking 10 perfum i ten ranking całkowicie różni się od tego, jaki proponowałem chociażby rok temu, to nie dlatego, że perfumy zeszłoroczne uważam za kiepskie, czy one mi się znudziły. Wręcz przeciwnie, przykładowo By the Fireplace, którego mocno polecałem w zeszłym roku, nadal jest jednym z moich podstawowych zapachów zimowych. Uważam, że to genialny zapach zimowy. Tylko wiecie, chodzi o to, że chciałbym Wam pokazać coś nowego. Wydaje mi się, że nie ma sensu pokazywać tych samych perfum w kółko, dlatego też mój dzisiejszy ranking to całkowicie nowe zapachy i wydaje mi się, że żadne perfumy nie powtórzą się z tymi, jakie proponowałem rok temu. Ale oczywiście, jeżeli jesteście ciekawi moich zeszłorocznych zimowych wyborów, no to kliknijcie w link powyżej. Wydaje mi się, że perfumy, które polecałem rok temu, są równie świetne jak te, które za chwilę Wam zaprezentuję i mając taki przegląd 20 zapachów, które moim zdaniem świetnie nadają się na okres typowo zimowy, nie ma szans, abyście nie znaleźli coś dla siebie. Zanim jednak przejdziemy do mojego subiektywnego rankingu, jak zwykle zachęcam Was do tego, abyście odwiedzili sklep zapachniści.com.pl. Jest to miejsce, w którym możecie kupić perfumy w przeróżnej postaci, czy to pełnowartościowych flakonów, ale także niepełnych czy odlewek. Jest to tyle fajne rozwiązanie, że już od 3 ml możecie zamówić dekant, co pozwoli Wam na poznanie perfum. 3 ml moim zdaniem spokojnie wystarcza, aby zapoznać się z danymi perfumami, ponosić je chociażby 3 dni z rzędu. Dodatkowo przypominam Wam o kodzie rabatowym o treści Perfumolog, dzięki któremu będziecie mogli kupić wszystkie niepełne flakony perfum, ale także dekanty o 10% taniej. Jeżeli jesteście zainteresowani, wszystkie szczegóły zostawię Wam w opisie pod filmem. Oczywiście zachęcam Was również do tego, abyście zasubskrybowali mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Jest to dla mnie naprawdę ważne, ponieważ pozwala rozwijać mi kanał, ale jest także sygnałem, że to, co robię, ma sens, jest wartościowe i że moje filmy się Wam podobają.
Perfumy numer 10, Comme des Garçons Floriental, czyli zaczynamy od niszy. Moim zdaniem są to perfumy dla kogoś, kto ma potrzebę wyróżniania się w tłumie, kto szuka perfum typowo jesienno-zimowych, ale nie interesują go oklepane słodziaki czy perfumy zbyt popularne. Floriental to kadzidlak, ale w bardzo nietypowym wydaniu, bo w żadnym wypadku nie są to perfumy kadzidlane w sakralnym stylu. One nie przypominają kościelnych nut, nie, w żadnym wypadku. Moim zdaniem Floriental to kadzidła wraz ze sporą ilością pieprzu i z drzewem sandałowym, które wyraźnie wysładza się wraz z upływem czasu. Jednak to, co podoba mi się w nich najbardziej, to śliwkowe tło, z którym mamy do czynienia niemal od samego początku do końca. Ta śliwka jest słodka, ale nie przesłodzona, w żadnym wypadku nieulepna. I nazwa perfum może być trochę myląca, ponieważ sugeruje, że mamy do czynienia z perfumami typowo kwiatowymi. Tymczasem moim zdaniem trzema głównymi składnikami jest właśnie śliwka, kadzidło, bardzo delikatne kadzidło i wspomniany wcześniej pieprz. Mówię o tych perfumach, ponieważ moim zdaniem śliwka jest bardzo atrakcyjnym składnikiem perfum, natomiast ciężko znaleźć dobre perfumy, gdzie jednym z głównych akordów jest właśnie śliwka, bo takie kompozycje bardzo często wybrzmiewają albo syntetycznie, albo są przesadnie słodkie czy ulepne. Floriental moim zdaniem jest genialnym zapachem, przede wszystkim oryginalnym. Małym problemem może być tutaj cena. Są to perfumy niszowe, jak wspominałem na samym początku, a ich cena oscyluje w granicach 500 zł. Natomiast jeżeli jesteście w stanie wydać taką kwotę na ciekawe perfumy kadzidlane, które nie kojarzą się z kościołem, dodatkowo są dobrze odbierane przez otoczenie, no to polecam, sprawdźcie sami. Mój kolejny wybór to Givenchy Gentleman Eau de Parfum Reserve Privé. Moim zdaniem jest to jedna z lepszych tegorocznych męskich premier i temu zapachowi poświęciłem cały odcinek. Jeżeli więc jesteście ciekawi szczegółowej recenzji, no to kliknijcie w link powyżej. Jak pachnie Reserve Privé? Przede wszystkim są to perfumy dla fanów nut irysowych. Oczywiście na rynku takich perfum, gdzie dominuje irys, mamy całkiem sporo, natomiast jeżeli bierzemy pod uwagę perfumy, które świetnie sprawdzą się na okres zimowy, no to w moim mniemaniu Reserve Privé to ścisły top. Są to perfumy, które w szczególności docenią fani takich kompozycji, jak chociażby Dior Homme Intense, ale oprócz nut typowo irysowych, pudrowych, w Reserve Privé znajdziecie również nutę whisky, która nadaje szlachetności, głębi całości kompozycji. Mamy również kasztany, które z kolei wprowadzają vibe, który ja bym określił jako drzewno-orzechowy. Całość pachnie naprawdę przyjemnie. Tak więc jest to irysowy otulacz, ale ewidentnie otulacz z klasą. I jeżeli byśmy tak zebrali wszystkie najpopularniejsze męskie, mainstreamowe zapachy, gdzie dominuje irys, a jest ich naprawdę sporo, to mam wrażenie, że Reserve Privé jest tym zapachem, który posiada najbardziej formalny, elegancki wydźwięk, bardzo ciekawa kompozycja. Jeżeli lubicie nuty alkoholowe, jeżeli lubicie nuty irysowe, typowo pudrowe, no to must have do testów, sprawdźcie sami.
Perfumy numer 8 to Versace Eros Flame. Kiedy testowałem je po raz pierwszy, dość szybko zaszufladkowałem je jako mało ciekawe, jako nudne, jako kolejny niepotrzebny flanker, który nic nie wnosi do serii Eros. Niedawno dałem im drugą szansę, ponosiłem globalnie i zmieniłem zdanie na ich temat. Są to całkiem przyjemne perfumy. Oczywiście nie jest to może coś wybitnego, nie jest to jakaś arcyciekawa kompozycja, natomiast wydaje mi się, że na tle swoich poprzedników, mówię tutaj o Erosach w niebieskich flakonach, Flame nie ma się czego wstydzić. A czym różni się Flame od swoich poprzedników? Przede wszystkim otwarcie jest typowo cytrusowe, cytrynowe, pozbawione mięty oraz jabłka, a te dwie nuty były przecież bardzo charakterystyczne dla poprzednich Erosów w niebieskich flakonach. Natomiast kompozycja jako całość jest zdecydowanie bardziej ciepła, korzenna, mamy tutaj o wiele więcej pieprzu, ale pomimo tego, że Eros Flame to pachnidło o cieplejszym charakterze od swoich poprzedników, no to również tutaj nie ma szans nie doszukać się DNA bardzo charakterystycznego dla całej serii Eros i oczywiście mam tutaj na myśli nuty cytrusowe, które fajnie równoważą słodsze nuty, takie jak chociażby wanilię. Jeżeli więc chcielibyście poznać w cudzysłowie zimowego Erosa, no to zachęcam Was do testów. Moim zdaniem bardzo przystępne, przyjemne perfumy. Co ciekawe, bardzo podobają się otoczeniu. Typowy no-brainer, którego ja aplikuję, kiedy nie wiem, czego użyć. I w mojej kolekcji identyczną rolę pełni chociażby Dolce & Gabbana The One EDP, czyli macie porównanie, są to perfumy o podobnym charakterze, typowy crowd pleaser. Przygotowując dla Was mój ranking, od razu założyłem sobie, że nie ma możliwości, aby na tej liście nie znalazły się świetne perfumy Toma Forda i mam tutaj na myśli Noir Extreme w czarnym flakonie. Natomiast całkiem niedawno przetestowałem nowość, kolejną odsłonę Noir Extreme, tym razem w złotym flakonie. No i moim zdaniem te perfumy są jeszcze lepsze od swojego poprzednika. Noir Extreme zawsze postrzegałem jako idealne perfumy gourmandowe. Mam na myśli to, że pomimo tego, iż kompozycja ta zawiera sporo nut typowo spożywczych, jadalnych, to tutaj wszystko było idealnie zbalansowane, wszystko było na swoim miejscu. One nie były ani przesadnie słodkie, ani ulepne. Duża ilość słodkości, ale także przypraw była skomponowana w taki sposób, że ja te perfumy zawsze odbierałem bardziej jako formalne, eleganckie perfumy zimowe niż typowego zimowego słodziaka. W tym roku zaprezentowano nam wersję Parfum, która czerpie ze swojego poprzednika wszystko to, co najlepsze. W dalszym ciągu są to perfumy raczej słodkie. Mamy tutaj sporą ilość kardamonu, gałki muszkatołowej, wanilii, mamy nuty bursztynowe, mamy trochę białych kwiatów. Wszystko jest świetnie zbalansowane, ale mam wrażenie, że wersja Parfum jest trochę mniej słodka i delikatnie bardziej dojrzała. Mówiąc bardziej dojrzała, w żadnym wypadku nie mam na myśli tego, że wersja Parfum To zapach dla kogoś powiedzmy 50+. Nie, nie o to mi chodzi. Po prostu w porównaniu do Noir Extreme nowość Toma Forda to nieco starszy, bardziej wyważony brat i muszę przyznać, że nowość podoba mi się bardziej, co jest dużym wyczynem, ponieważ Noir Extreme to świetne perfumy. Tak więc jeżeli jesteście fanami Tom Ford Noir Extreme i chcielibyście przetestować bardzo podobne perfumy, delikatnie mniej słodkie, no to jestem przekonany, że nowy flanker zamknięty w złotym flakonie przypadnie Wam do gustu. I co prawda o tych perfumach wspominałem również w swoim jesiennym rankingu, no ale nic na to nie poradzę, że uwielbiam te perfumy i jest to jeden z częściej używanych przeze mnie zapachów, zarówno jesienią, jak i zimą. Zapewne większość z Was wie, jak pachnie podstawowe Encre Noire, natomiast dla mnie wersja Al Extreme to zapach przynajmniej o jedną półkę wyżej, znacznie ciekawszy, o znacznie większym bogactwie. Obecny jest cyprys wraz z wetywerią, mamy sporo benzoesu, kadzidła, także nuty żywiczne. Dla mnie przepiękne perfumy i gdybym miał wymienić dwa zapachy, które moim zdaniem cechują się najlepszym stosunkiem jakości do ceny, to z całą pewnością byłby to jeden z zapachów Bentleya, a także właśnie Encre Noire Al Extreme. W tym przedziale cenowym, bo perfumy te kosztują około 100 zł, jest to prawdziwa perełka, gdzie moim zdaniem zwykłe Encre Noire przy wersji Al Extreme wypada dość blado i powiedziałbym nawet nudno. Pomimo tego, że w swoim pułapie cenowym Encre Noire wersji Al Extreme uważam za pachnidło wybitne, to w żadnym wypadku nie zalecam kupowania tych perfum w ciemno, pomimo swojej niskiej ceny, bo z całą pewnością nie jest to pachnidło łatwe w odbiorze i przykładowo, gdy ja pokazywałem te perfumy swoim znajomym, a w szczególności płci pięknej, to często słyszałem, że są to perfumy raczej przeznaczone dla osoby starszej. Ale jeżeli wy lubicie DNA Encre Noire i zastanawiacie się, którą wersję wybrać, no to rekomenduję Wam Al Extreme, które moim zdaniem jest znacznie ciekawsze. Na miejscu czwartym Orto Parisi Boccanera, jeden z moich ostatnich zakupów i perfumy, którym jestem totalnie zauroczony i które moim zdaniem najlepiej sprawdzają się podczas niskich temperatur. Potraficie sobie wyobrazić perfumy czekoladowe, które nie są ani trochę słodkie? Bo tak właśnie pachnie Boccanera. Jest to miks czekolady, chili, pylistego drzewa sandałowego, ale także mamy tutaj elementy, jakie znamy z Black Afgano i te perfumy niektórym mocno kojarzą się właśnie z zapachem od Nasomatto. Pomimo delikatnego podobieństwa do Black Afgano, ja uważam, że te perfumy są mega oryginalne właśnie ze względu na to, że nie uświadczymy w nich słodyczy, pomimo dość mocnej nuty czekoladowej, szczególnie na początku. Ja marką Orto Parisi jestem coraz bardziej zafascynowany i mam już dwa flakony w swojej kolekcji, trzeci to kwestia czasu. Jeżeli szukacie nietypowych perfum o monstrualnych parametrach, to sprawdźcie sami. Zresztą nagrałem cały materiał o marce, gdzie omówiłem wszystkie pachnidła marki po kolei. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmu, to serdecznie zachęcam, kliknijcie w link powyżej.
Ostatnie miejsce na podium w tym roku zajmuje Tom Ford Ombre Leather. Oczywiście są to perfumy skórzane i gdy na swoim kanale polecałem coś podobnego, to dość często wspominałem o Rasasi La Yuqawam Pour Homme, gdzie skóra jest podana wraz z maliną i efekt ten wyszedł naprawdę świetnie. La Yuqawam powinniśmy traktować jako perfumy bliźniaczo podobne do Tuscan Leather, pomimo tego, że Rasasi to ułamek ceny Toma Forda. Ombre Leather to również pachnidło o podobnym charakterze, bo tutaj także mamy do czynienia ze skórą wraz z maliną i co ciekawe, maliny nie ma wymienionej w składzie perfum, natomiast ja uważam, że czuć ją tutaj wyraźnie i nie da się nie zauważyć podobieństwa do Rasasi czy Tuscan Leather. Czym więc różni się Ombre Leather? Moim zdaniem ta kompozycja jest trochę bardziej delikatna i o ile Tuscan Leather czy La Yuqawam Pour Homme to pachnidła raczej szorstkie, gdzie skóra wybrzmiewa w trochę brudny, szorstki sposób, tak Ombre Leather moim zdaniem jest typowym uniseksem, kompozycją podobną, ale wyraźnie łagodniejszą. W żadnym jednak wypadku kompozycja nie zatraciła swojego charakteru. Ombre Leather to nadal świetne perfumy, które zwracają uwagę otoczenia. Powiedziałbym nawet, że zbierają zdecydowanie lepsze opinie niż dwaj poprzednicy, o których wspominałem. No bo przykładowo nosząc La Yuqawam Pour Homme usłyszałem chyba dwa razy, że perfumy te pachną czymś wędzonym. Nie wiem skąd takie skojarzenia. Natomiast Ombre Leather zawsze zbierał dobre opinie, ludziom się podobał. Dlatego też jeżeli szukacie perfum skórzanych, które są przystępne, które podobają się otoczeniu, no to polecam Tom Ford Ombre Leather. A teraz czas na dość nietypowe perfumy i mam nadzieję, że uda mi się Was zaskoczyć, ponieważ wydaje mi się, że zdecydowana większość z Was nie będzie kojarzyła tych perfum. Mam tu na myśli Theo Cabanel Je ne sais quoi. O ile dobrze pamiętam, nazwa ta znaczy coś, czego nie da się nazwać. I wydaje mi się, że do kompozycji pasuje wręcz idealnie, ponieważ jest mega oryginalna i naprawdę nie znam nic podobnego, nigdy nie wąchałem chociażby trochę podobnych perfum do Je ne sais quoi. Skład wygląda naprawdę intrygująco, bo mamy tutaj chociażby ryż czy matchę, ale gdy ja miałbym opisać te perfumy, to one szczególnie w otwarciu, bo to otwarcie jest najbardziej atrakcyjne, pachną jak miks orzeszków pistacjowych wraz z ryżem preparowanym. Jest to unisex, perfumy te zamierzam kupić w następnej kolejności i wszystkich Was zachęcam do testów, ponieważ naprawdę rzadko zdarza się wąchać coś tak oryginalnego. Oczywiście nie jest to typowy zapach zimowy, bo moim zdaniem równie dobrze sprawdzi się zarówno wiosną, jak i jesienią, natomiast ja uważam, że są to idealne perfumy do chillu, do siedzenia pod kocem, wraz z książką, z kawą, podczas gdy za oknem szaleje mróz. Trochę szkoda, że otwarcie, które jest najpiękniejsze, nie trwa zbyt długo. Natomiast te perfumy dla mnie są szalenie intrygujące, bo z jednej strony są przyjemne, dają niesamowite poczucie komfortu, ale z drugiej strony jest to na tyle dziwny i inny zapach, że ja nie mogę oderwać nosa od nadgarstka. Niestety perfumy te nie są łatwo dostępne i na dziś dzień, gdy sprawdzałem w sieci, to można je zamówić jedynie bezpośrednio od producenta. Natomiast jeżeli będziecie mieli okazję zamówić dosłownie kilka mililitrów na jakiejkolwiek grupie perfumowej bądź na jakimś forum perfumowym, no to sprawdźcie sami, ponieważ uważam, że oryginalność tej kompozycji sprawia, że warto je przetestować, dać im szansę. Mnie te perfumy totalnie zauroczyły. I w końcu czas na miejsce pierwsze, Lewe 7. Skład mógłby sugerować, że będą to korzenno-kadzidlane perfumy, tymczasem dla mnie są to święta we flakonie. Ja te perfumy odbieram jako goździki plus sok z suszonych owoców, którego pijemy podczas Wigilii. Natomiast moja żona uważa, że jest to zapach grzanego wina wraz z przyprawami. Równie świetna i niedoceniana jest wersja Natural, być może nawet lepsza, kilka razy o niej wspominałem na kanale. Z tym, że Lewe 7 Natural moim zdaniem lepiej sprawdzi się podczas wiosny i lata. Tam z kolei mamy do czynienia z bardzo delikatnym kadzidłem wraz z pieprzem, a także cytrusami. Przepiękny zapach. Natomiast jeżeli mówimy o zimie, no to pachnidłem typowo świątecznym jest właśnie oryginalna siódemka. Jeżeli szukacie perfum o świątecznym czy wręcz wigilijnym wydźwięku, to darujcie sobie Burberry London z 2- czy 3-godzinną trwałością. Wydaje mi się, że w tej roli zdecydowanie lepiej sprawdzi się Lewe 7. Napiszcie koniecznie, jakich perfum wy zamierzacie używać tegorocznej zimy. Jestem również ciekawy, czy znacie perfumy, które dzisiaj polecałem, które darzycie sympatią, które posiadacie w swojej kolekcji, albo napiszcie, czy znalazły się w moim rankingu perfumy, które Was zainteresowały do tego stopnia, że zamierzacie je przetestować. No i na sam koniec zostawcie również łapkę w górę dla lepszego zasięgu filmu. Widzimy się za tydzień. Cześć!